Program Armoury Crate włączony. Uwaga, statyczny kolor. Działa! Woo! Dobra. <laughs> Wygląda to po prostu zarąbiście, no patrzcie. Czy to nie jest ładne? Mieć takiego GeForce'a? Zielony, niebieski. Jak teraz ukradnę aparat i podejdę tutaj, jak możecie zauważyć, mój piękny G T X siedemset osiemdziesiąt w wersji Founders ma biały napis Geforce G T X, który wygląda obłędnie. No, zobaczcie, czy to nie jest ładne? Ten zielony napis jest tak słaby, ale biały już robi taką robotę. Zrobienie białego napisu jest takie dość proste, myślę, bo to nie chodzi o to, aby, nie wiem, zmienić diody w środku. Nie, diody świecą cały czas na biało. Tu chodzi o gumę, która jest jakby zewnętrzną warstwą tego napisu. To ona jest zielona i ją najlepiej papierem ściernym, powiedzmy sto dwudziestką gradacją, można zedrzeć i wtedy powstaje taki piękny biały napis. Ale ja Wam pokażę dzisiaj coś lepszego, czyli jak zrobić napis Geforce G T X w wersji A R G B. Do zrobienia tej karty graficznej wersji A R G B potrzebujemy dwóch rzeczy tak naprawdę, wiecie, takich dwóch podstawowych. Pasek LEDów adresowalnych W S dwadzieścia osiem dwanaście B, w moim przypadku sto czterdzieści cztery ledy na metr, bo musicie uwierzyć, testowałem wersję sześćdziesiąt LEDów na metr i widać pojedyncze diody, a przy sto czterdzieści cztery ten efekt jest taki bardzo, wiecie, miękki, taki fajny, taki dynamiczny, więc do takiej wersji sto czterdzieści cztery ledy na metr. Oraz przewód, z jednej strony wtyczka pasująca do złącza A R G B, a z drugiej strony przewody. Jak możecie zauważyć, wtyczka ma cztery piny, ale jak najbardziej można jej użyć jako wtyczki A R G B. No i oczywiście w sumie trzecia rzecz, która nam jest potrzebna, no sama karta graficzna, no bo po cholerę nam diody i pasek, jak karty graficznej nie mamy. Ale jeżeli mamy kartę, ledy, kabelek, można brać się do roboty. Co fajne, wyciągnięcie karty z takiej małej obudowy jest naprawdę proste, a mogłoby się wydawać, że jest trudne, no bo przecież, no kurde, no w końcu jest mała. No ale no jednak wystarczy ściągnąć te pleksy, odkręcić dwie śruby trzymające kartę graficzną, no i wyciągnąć naszą kartę graficzną z G P U holdera. Tutaj mamy naszego G T X siedemset osiemdziesiąt. Jak możecie zauważyć, no jest to przepiękna karta, jeju. Szkoda, że już teraz tak ładnych Foundersów nie robią. Ale możecie dostrzec napis Geforce G T X. Jest on już tak jakby zeszlifowany. To, co musicie zwrócić uwagę, to właśnie na gumę, która jest w środku tych tutaj znaczków, bo to też jest gumowe, żeby tego nie zedrzeć, bo potem to będzie wyglądać dramatycznie. Czy tam drastycznie, słabo. No i niestety z racji tego, że jest to G T X siedemset osiemdziesiąt, to w zestawie nie dawali backplate'u, który można już dostrzec w G T X-ach dziewięćset osiemdziesiąt. Szkoda, naprawdę szkoda, bo to wyglądało genialnie. Z ciekawszych rzeczy zmieniłem zestaw z Xiaomi na iFixit z tego względu, że iFixit ma dosłownie wszystkie końcówki, które są potrzebne do rozkręcenia kart graficznych, a ten od Xiaomi no połowy końcówek nie posiadał. No i iFixit ma to fajne, że można sobie tutaj układać śrubki, więc jak najbardziej polecam. Teraz czeka nas rozkręcenie wszystkich małych śrubek, większych śrubek, śrubek od złącz obrazowych. Dobra, bierzemy się do pracy.
No okej. No i z jednej strony mamy tutaj konektory, odpinamy je oczywiście ostrożnie. No i z drugiej strony mamy jeszcze konektor odnośnie naszej turbiny. No i P C B G T X siedemset osiemdziesiąt jest już wolne. Ty, i nawet nie jest wcale takie brudne, jak myślałem. Zobaczcie, tylko jakaś lekka warstwa kurzu i nic więcej, więc jak najbardziej spoko. Tutaj już mamy nasze całe chłodzenie, pasta. Hmm, myślę, że nawet nie taka stara. W dobrym stanie również, więc o, plus, ponieważ tę kartę jak zawsze kupiłem używaną. Tak jak wcześniej mówiłem, tutaj mamy wtyczkę odnośnie podświetlenia naszego napisu, a tutaj jest wtyczka odnośnie naszej turbiny. Ok, i teraz, jak możecie zauważyć, możemy wyjąć ten element. A wraz z tym elementem, sekundę, trzeba to teraz inteligentnie zrobić, możemy wyciągnąć również cały radiator. Te śruby służą do tego, aby przytrzymać naszą szybkę pleksji, więc nie musicie wcale jej odkręcać. Teraz jeszcze zostały do rozkręcenia te cztery śrubki, które możecie zauważyć. No i teraz powolutku możemy ściągnąć całość. No i teraz ściągnęliśmy cały element z napisem Geforce G T X, na którym nam zależało. Resztę chłodzenia można gdzieś odłożyć na bok. To co ważne, napis Geforce G T X jest przyklejony, więc wystarczy lekko, albo nawet z tej strony go odkleić. Jak możecie zauważyć, jak ja robiłem ten napis w wersji white, czyli zdarłem tę zieloną farbę, która tutaj była, czy tą gumę, to wyszło to naprawdę ładnie. Ale to co ważne, to fakt, że musimy dostać się do środka, więc teraz trzeba troszkę cierpliwości i powolutku trzeba całą tę taśmę odkleić. Kiedyś robiłem to tak, że zrywałem z całej siły całą tę taśmę i ona wtedy, jak widzicie, rozrywała się na takie kawałki. To oczywiście w niczym nie przeszkadzało, ale jednak w sumie dzisiaj pierwszy raz próbuję innej metody, mianowicie użyję suszarki, żeby lekko ten klej podgrzać i może puści łatwiej. No dobra, pomimo tego, że plan był dobry, to i tak stało się to co kiedyś, czyli poroztentekowywało się to na małe kawałki. Teraz jeszcze zostaje rozklejenie drugiej strony, co jest niestety odrobinkę trudniejsze, ale no jednak ach, jakoś trzeba sobie poradzić. No niestety początki bywają trudne. Tutaj mi się już udało otworzyć jedną część. Jak możecie zauważyć, w jaki sposób jest to zrobione. Jest to jeden długi L E D, który rozświetla całość i on jest osobno z napisem Geforce G T X, więc jak najbardziej można to rozkleić i się tym pobawić, jeżeli ktoś ma ochotę. Ale no nie oszukujmy się, w skali trudności cała operacja jest powiedzmy na taką czwórkę, ale rozklejenie tego elementu to jest takie mocne osiem, bym powiedział. Zrobienie tego niestety nie jest specjalnie proste. Ale kto powiedział, że Fajne projekty są łatwe. Dobra, udało się na szczęście, w całości, wszystko pięknie wyszło. Tutaj mamy nasz świecący panel LEDowy na biało, a tutaj nasz napis Geforce G T X z tą całą taką czarną owijką. Teraz bierzemy nasze LEDy, sto czterdzieści cztery LEDy na metr i czas przypasować nasz zestaw. Trzeba również pamiętać o tym, z której strony montujemy przewody, no bo jednak tylko da się to zrobić z jednej strony. Ale jeżeli mamy tutaj napis Geforce G T X i on wchodzi w tutaj, a nasz kabelek będzie uciekał tędy, to od strony X-a montujemy przewody. Więc nasz pasek musi być zamontowany w ten sposób. Dobra, mamy tutaj przewody, ok, i one będą równiutko wchodzić do tej diody. Ok, no to ucinamy. Wystarczy ciachnąć dwie diody na końcu. Ok, to zabieramy. Jeszcze raz zobaczmy, czy nie uciąłem za dużo. Nie, jest idealnie. Jeżeli ktoś by potrzebował takiej informacji, to do zrobienia napisu Geforce G T X na aRGB potrzebujemy piętnastu diod w pasku sto czterdzieści cztery ledy na metr. A jeżeli ktoś się uprze i chce to zrobić w sześćdziesiąt ledów na metr, to w takiej samej odległości zmieści się siedem diod. Więc na ten moment nie pozostaje nam nic innego, jak przylutować nasz kabelek. Witam serdecznie w moim stole. To jest chyba już stół popularny na dosłownie bardzo daleko, bo tylko ja mam tak upierniczony stół roboczy, czy stół roboczy. To jest w ogóle stolik bodajże metr na metr, czy osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów z Ikei, więc tak to wyszło. To jest przewód czteropinowy w teorii R G B, ponieważ ma cztery piny i pasuje w złącze R G B. Ale my używając trzech pinów tutaj z czterech, możemy zrobić z tego wtyczkę aRGB bez problemu. To co ważne, tam gdzie jest strzałeczka, tam my zrobimy pięć wolt, obok zrobimy datę, a na samym końcu G N D. Ten tutaj pin pominiemy. Mamy również cztery przewody, z racji tego, że mamy cztery piny, czyli tam gdzie jest strzałeczka, czyli nasze pięć wolt, możecie zauważyć szarą kreskę, więc nie sposób się pomylić. Czyli jeszcze raz przechodząc do samego końca, pierwszy to jest pięć wolt, ma kreseczkę, drugi to jest nasz sygnał data, trzeci całkowicie pomijamy oraz czwarty to jest nasze G N D. Przewody mamy przylutowane, teraz trzeba podłączyć to pod jakiś kontroler albo złącze aRGB na płycie głównej, by się przekonać, czy ten pasek w ogóle działa, żeby się nie okazało, że my to wsadzimy w kartę graficzną, a potem się okaże, że nie działa. No to byłaby masakra. Mamy gotowy nasz pasek aRGB. Teraz można na niego nałożyć napis, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Teraz jeszcze troszkę przeróbmy. No i według mnie robi już robotę. No i dobra, teraz przyszedł czas na składanie. Tak jak pamiętamy, od X-a zaczynamy, wkładamy nasz pasek, no i tą folią Go zaciskamy z dwóch stron. No ok. Teraz jeszcze raz można podłączyć, by zobaczyć, jak to świeci. No i według mnie wygląda zarąbiście. Teraz jak już mamy to gotowe, przyszedł czas na zamontowanie naszego pięknego napisu A R G B w karcie graficznej. A więc taka sama procedura, tylko w drugą stronę. Na początku zakładamy nasz napis Geforce G T X. Następnie zakładamy ten element, pamiętając, że oryginalne wejście na przewód był tutaj. Więc my tą samą dziurą przeprowadzimy naszą wtyczkę od zasilania L E D ów adresowalnych. Jak możemy zauważyć, wychodzi ona tędy, akurat w miejscu, gdzie są zasilania osiem plus sześć pin i to właśnie tym miejscem wyprowadzimy sobie nasz przewód. Teraz, żeby Was nie zanudzać, szybki fast bridge karty graficznej. Nasza karta graficzna jest już złożona, a my możemy zobaczyć, jak to wygląda. Przewód jest wyprowadzony tutaj tym oto otworem, dzięki czemu nie przeszkadza w montowaniu wtyczki zarówno sześć, jak i ośmiopinowej, a no jednak jakoś te A R G B trzeba podłączyć. Teraz jeszcze z ciekawości na szybko podłączymy, żeby zobaczyć, czy nadal wszystko działa. Jak możemy zauważyć, nasz napis A R G B przepięknie się prezentuje. Więc teraz wkładamy to do kompa. Pierw wtyczki zasilające, sześciopinowa oraz ośmiopinowa. Teraz wkładamy naszą kartę graficzną. Ok. No i teraz nasz przewód A R G B można, wiadomo, w jakiś sposób schować. Oczywiście ten przewód nie musicie wyprowadzać dołem, możecie wyprowadzić górą, jeżeli macie kartę zamontowaną wertykalnie, tak jak ja, żeby tego przewodu na stówę nie było widać. No ale z racji tego, że ja mam tak, no to przeprowadzam na drugą stronę. Można oczywiście go tutaj jakby lekko dogiąć, żeby nie było go widać. No i szukamy złącza A R G B. Dobra, złącze podłączone. A, no tak, jeszcze wyjście obrazowe. Dobra. Program Armoury Crate włączony. Uwaga, statyczny kolor. Działa! Woo! Dobra. <laughs> Ale czerw... Jakie to jest ładne! Pomarańczowy, różowy, niebieski, błękitny, zielony. Jest cudo. Dobra, teraz możemy na przykład spróbować strobing. Co to w ogóle za tryb? Eee, ładne, ładne. Zmiana pomiędzy całą paletą barw R G B. No i oczywiście tryb Rainbow, czyli tryb tęczy, który wygląda po prostu zjawiskowo. Teraz może jeszcze na szybko kilka trybów, żebyście zobaczyli, jak to działa. Wygląda to po prostu zarąbiście, no patrzcie. Czy to nie jest ładne? Mieć takiego GeForce'a? Zielony, niebieski, żółty, no jakieś inne kolory dajcie. Różowy, bia- o biały na przykład też. Ja nie mogę. Teraz będą różne kolory. A, no jak oceniacie, jak oceniacie? Fajne czy nie fajne? Chcielibyście coś takiego? Kurczę, no i powiedzcie, czy to jest fajne, czy nie? Podoba wam się coś takiego? Zobaczcie, no tak to wygląda. No ten komputer teraz zyskał takie, no R G B, A R G B na totalnym wypasie. O, to też jest zarąbiste, patrzcie na to.
Jo! Aż sobie normalnie uklęknąłem koło kompa, żeby do Was mówić, bo to, jak to wygląda, jest genialne. Myślę, że gdyby tak były robione Foundersy z podświetleniem A R G B, to sprzedaż byłaby dużo, dużo, dużo większa. Ale nie oszukujmy się, wtedy nawet nie myślano o robieniu podświetlenia R G B, a co dopiero A R G B, no, no niestety. Ale zawsze można zrobić samemu. Jeżeli chcielibyście kupić L E D w wersji sto czterdzieści cztery L E D na metr, to oczywiście są one również dostępne w linku w opisie, gdzie serdecznie zapraszam. Napiszcie, co Wy sądzicie o takiej karcie graficznej. Lepiej na zielono, lepiej na biało, czy lepiej A R G B? Czekam na Wasze opinie. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!